Proszę mi powiedzieć coś o tym sprzęcie. To jest pierwszy na rynku kombo z nagrywarką Blu-ray.
To jest tak naprawdę nagrywarka Blu-ray z wbudowanym twardym dyskiem. Pierwsza na rynku polskim. Są inni producenci, którzy takie, takie urządzenia produkują, natomiast w Polsce jest to na chwilę obecną jedyny model nagrywarki Blu-ray. To, czym głównie zajmujemy się, jeżeli chodzi o sprzęt do odtwarzania telewizyjny, to jest Blu-ray. Czyli mamy wszelkiego rodzaju odtwarzacze Blu-ray, odtwarzacz przenośny z ekranem wysokiej rozdzielczości. Mamy nagrywarkę Blu-ray. Jest to nagrywarka Blu-ray, czyli nagrywa na płytach Blu-ray bądź płytach D V D. Ma również wbudowany twardy dysk o pojemności pięćset gigabajtów, co starczy tak naprawdę na nagranie bardzo dużej ilości materiałów w zależności od, od jakości, którą wybierzemy sobie. Ma wbudowany podwójny tuner D V B T, czyli telewizji cyfrowej naziemnej. Podwójny, dzięki czemu jesteśmy w stanie nagrać dwa różne programy jednocześnie, bez konieczności jakby odpuszczania sobie jednego z tych programów. Mam, na, mamy wbudowany twardy dysk, w związku z tym również mamy funkcję time shift, czyli jesteśmy w stanie przeglądać nagrany materiał jeszcze w trakcie jego nagrania. Kartę S D i z, z U S B może nagrywać, um, może nagrywać, można z niego nagrywać materiały nagrane w A V C H D, czyli w formacie dostępnym w tej chwili we wszystkich e, kamerach konsumenckich e, H D. Wielu konsumentów, którzy mają takie kamery, tak naprawdę nie wie, co zrobić z materiałem, który nagrany jest na kartach S D bądź twardym dysku. Nie potrafią tego zgrać do komputera, nawet jeżeli zgrają, to nie potrafią tego później nagrać na płytę Blu-ray bądź D V D. Dzięki takiej nagrywarce wystarczy taką kartę z kamery włożyć do nagrywarki, przegrać ten materiał albo bezpośrednio na płytę D V D bądź Blu-ray, albo na twardy dysk, tam taki materiał podzielić, pousuwać niepotrzebne fragmenty i nagrać docelowo na, na płytę. Możemy utworzyć rozdziały tego filmu. Co to oznacza? Jeżeli na pilocie mamy guzik yy, taki dwóch trójkącików z kreseczką, to oznacza przejść do kolejnego rozdziału. Możemy takie rozdziały stworzyć samemu. Nawet podczas trwania filmu. Bardzo jeszcze jedna ważna informacja, a mianowicie jeżeli przegrywamy taki materiał z kamery H D na płytę D V D, bo na przykład chcemy przekazać go komuś, kto nie ma odtwarzacza Blu-ray, w tym momencie nagrywarka sama zmniejszy nam jakość obrazu do standard definition, tak żeby inni mogli również to nagrać.